Siemanko, witajcie na kanale Podróżnicy.pl. My właśnie dotarliśmy do Mrągowa, w którym od 1982 roku organizowany jest piknik country. Mrągowo jest również głównym ośrodkiem turystycznym i wypoczynkowym na Mazurach. Położone jest na Pojezierzu Mazurskim i wchodzi w skład krainy Wielkich Jezior Mazurskich. Do takich najważniejszych jezior mrągowskich możemy zaliczyć jezioro Czos, jezioro Sutapie Małe, jezioro Sołtysko, a także jezioro Magistrackie. Warto wspomnieć również o jeziorze Juno, które wpływa do jeziora Czos i jeziora Kiersztanowskiego. Chcemy Wam pokazać kilka ciekawszych miejsc i obiektów, które znajdują się tutaj na terenie Mrągowa oraz przekazać Wam krótkie informacje na ich temat.
Ten neoklasycystyczny budynek ratusza, który widzicie za mną, skończono budować w 1825 roku. Na daną chwilę znajduje się w nim Muzeum Ziemi Mrągowskiej.
If I'm lost along the way, if I wander off onto a different trail, will you forgive me if I fail when I'm lost and derailed? If I cry when I'm blue, if I cry,
To, co widzicie, to jest kamienica rabina. Do 1938 roku mieszkał tutaj i miał swój sklep odzieżowy ostatni mrągowski rabin żydowski.
will you forgive me if I do? If I cry when I'm blue?
Trochę zaczęło wiać, trochę się zrobiło chłodno, ale i tak nie jest źle. Jest 1 listopada, świeci tak słoneczko, naprawdę jest ogólnie pięknie. To, co widzieliście, te kamieniczki i tą aptekę pod orłem, czekajcie, tutaj, to jest jedna z najlepiej zachowanych i najstarszych kamienic właśnie w Mrągowie. I powiem szczerze, że byliśmy już tu kilka razy, ale jakoś tak nigdy nie wgłębialiśmy się w to, co tutaj jest i jakie tutaj są budynki. I naprawdę ma super klimat to miasteczko.
Idziemy sobie teraz tutaj przez skwer Jana Pawła II. Zresztą widzieliście tam ten pomnik. Wyczytałam, że został zaprojektowany przez pana z Olsztyna w ogóle.
Mhm.
Także fajnie, że tutaj wszystko zostaje wśród swoich, nie?
No idziemy teraz na jakieś molo tutaj przy jeziorku Czos, nie? Bo to jest akurat jeziorko Czos.
Tak, jeziorko Czos, no.
Tam widać amfiteatr po drugiej stronie jeziora.
Zmiana tutaj oświetlenia, jak widzicie, raz ciemno, raz jasno.
W słońcu cieplutko, a tak jest w cieniu, to tak trochę chłodek jest, nie?
Ale jest taka, zaczęła się teraz taka prawdziwa jesień dopiero moim zdaniem. To jest, tak.
Liście spadają, tak.
Fajnie tu jest, byliśmy tutaj już niejednokrotnie, nie?
Tak, tak, fajnie, fajnie, no.
Ekstra. Kiedyś wynajęliśmy sobie też takie, jak to się nazywa, Luki, nie kłady, tylko takie rowerki, bo jeszcze był taki malutki.
No takie rowerki jakieś takie. Po promenadzie śmigaliśmy tutaj, no.
<laughs> No, ekstra było, bo to jest tak fajnie, nie wiem, czy dookoła całego jeziora, czy dookoła?
Jest taka, no jest promenada taka, nie wiem, dookoła to chyba nie, bo tam po tamtej stronie hotele są.
Mhm. Dookoła chyba nie.
Po drugiej stronie, więc nie, ale tu z tej strony tak, no długa, długa ścieżka.
Ale długa. Fajnie, fajnie. No latem to tu w ogóle, wiecie, żyje to miasteczko.
No dokładnie.
Super jest. Lubię to miasto.
Też lubię, też lubię.
<laughs> Zaraz wam pokażemy jeziorko, jak pięknie wygląda.
If I'm lost along the way, if I wander off onto a different trail, will you forgive me if I fail when I'm lost and derailed?
Jesteśmy teraz nad jeziorem Magistrackim, jak widzicie tutaj. Jest to takie małe jeziorko w centrum Mrągowa. Przychodzą tutaj miejscowi, wiecie, odpocząć sobie i pospacerować.
Pospacerować.
Turyści też lubią tutaj przychodzić, bo widać zawsze latem po prostu jest pełno osób.
Miejsce takie rekreacji dla wszystkich.
No tak. Chodzimy sobie tutaj wokół tego jeziorka.
Magistrackiego jeziorka. Słuchajcie, w Mrągowie jest 22 tysiące ludności, około 22.
Około 22.
Odbywają się tu trzy imprezy.
Takie duże trzy imprezy, wiecie.
Trzy główne duże imprezy, czyli Piknik Country
Festiwal Kultury Kresowej i Mazurska Noc Kabaretowa.
i Mazursko. Dokładnie. No latem jest co robić. Wiadomo, no na pewno turystów przyciągają jeziora. No i klimacik jest fajny ogólnie tego miasta.
No tak, ale te imprezy chyba najbardziej. W ogóle jest też dużo koncertów, wiecie, naprawdę, przecież Co chwilę gdzieś tam widać było plakaty, no wiadomo, teraz w obecnej sytuacji, no to mało się dzieje, tak? Ale wcześniej co tam się stało? Nie wiem, no ale bo wcześniej naprawdę się tutaj dużo działo.
Ja pamiętam, jako młody chłopak tutaj przyjeżdżałem na piknik country.
Chciałam to powiedzieć też.
Gdzieś tam kiedyś ze znajomymi chyba pod namiotem spaliśmy.
Byłeś?
No z Przemkiem kiedyś byłem.
Tak? O.
Tak, raz byłem, no.
A ja byłam też i przyjeżdżałam tutaj z tatą, wiecie, to chyba były, mi się wydaje, że koniec lat 90. jakoś, jako jeszcze mała dziewczynka. I naprawdę to miasto żyło, po prostu full motorów, wiecie, ulice zablokowane, pełno osób. To był taki niesamowity klimat. Ja myślę, że teraz jest troszeczkę inaczej, że już ten klimat trochę gdzieś tam zanikł.
Nie, może jest tak, że wiesz, my dorastamy i jakoś ten klimat, tak, inaczej to postrzegamy dokładnie.
A no też inaczej to postrzegamy też, nie? No, ale naprawdę było wtedy fajnie, tak bardzo mi się podobało. I jak znajdę, to wkleję wam tutaj stare moje zdjęcia, tylko się nie przestraszcie.
To co ten jest przykre, no że zimą, nie?
<laughs>
Gdzieś te miasteczka takie turystyczne zamierają, nie? No ale może wtedy ludzie się regenerują, miejscowi odpoczywają od turystów, wiecie.
No tak, no to wiadomo.
Tak to może, tak jak to jest.
My lecimy dalej, musimy jeszcze podejść w 2-3 miejsca, a później coś chyba zjemy. Na pewno coś zjemy, bo wzięliśmy ze sobą obiad.
Ja już głodny jestem.
If I'm lost along the way, if I wander off onto a different trail, will you forgive me if I fail when I'm lost and derailed? If I cry when I'm blue, if I cry alone when I am with you.
Zgłodniliśmy, więc postanowiliśmy coś zjeść, a że restauracje są pozamykane w sensie takim, że nie można wejść, usiąść na spokojnie zjeść, to wzięliśmy szamkę ze sobą. Tu mamy jakiś makaronik z warzywkami. Do tego będzie karkuwencja w sosie z cebulką, z cebuleczką.
A, słabo widać troszeczkę.
Mamy jakieś buraczki do tego. A słuchajcie, przyjechaliśmy sobie tutaj do parku, a w parku znajduje się wieża Bismarcka, tutaj z tej strony. Wieża Bismarcka budowana od 1902 do 1906 roku. Na niej jest punkt widokowy i kawiarnia na dole, ale no niestety zamknięta. Chcielibyśmy wejść.
Kawiarnia jest na dole?
Tak, chcielibyśmy wejść i ponagrywać, ale w tej sytuacji, jaka panuje obecnie, nie da rady.
O.
Co?
Fajny budyneczek, a my będziemy się posilać i nagrywać dalej i pokażemy co i jak.
If I'm lost along the way, if I wander off onto a different trail.
Tak wygląda oto nasze danie parkowe. Karkóweczka z makaronem, który został zresztą po spaghetti, trzeba zjadać to, co jest.
Nie marnować jedzonka, nie ma opcji.
I tu buraczki. Tak wygląda. Także życzcie nam smacznego. Jak smakuje?
Pyszniutkie, dobry pomysł miałem z tym makaronem, żeby go wykorzystać.
No, bardzo dobry. A wiecie co, za dużo ugotowałam do spaghetti i zawsze jest tak, że... No często jest tak, że wyrzucamy makaron akurat, który nam zostaje, nie? Jakoś tak nie wykorzystujemy go, a Łukasz miał teraz pomysł, żeby zrobić go z warzywami i naprawdę wyszło spoko.
Bardzo dobre.
A mamy patent na tą dobrą karkówkę, szybko wam powiem tylko. Dusimy na oliwie, później przekładamy do drugiego garnuszka, zasypujemy cebulą, zalewamy wodą i to się dusi w takim sosie własnym i naprawdę jest mega, nie? Dobra, brzuszki już pełne. Tutaj Łukasz mówi, że się bardzo najadł.
O Jezu, no jak ja zjadłem ze dwie porcje takiego makaronu.
Z podwójną porcję.
Młody, najadłeś się? Smakowało?
Borowi smakowało, ale wiecie co, my tą mieszankę dodaliśmy warzyw, a on nie lubi, tam jest cukinia taka, zawsze to wybiera. Glut jeden, mały.
Dokładnie, ale ja to się mega najadłem, naprawdę.
No ja tak w sam raz.
I teraz idziemy dalej z tego, bo to jesteśmy w Parku Sikorskiego.
Mhm.
Z Parku Sikorskiego atakujemy jeszcze do centrum ponagrywać kamieniczki, parę.
Nie będziemy śmigać do domku. Szkoda, bo ta niedziela się już kończy.
Aj, tam będzie za tydzień następna. Idziemy.
No będzie, to prawda. Wszystko mamy? Ale super tu jest. Złoto, wszędzie złoto po prostu.
A wziąłem z panem? Gdzie to było?
No. Szkoda, że nieprawdziwe.
Prawdziwne złoto.
Ale jest piękna niedziela. Lubię takie.
If I'm lost along the way, if I wander off onto a different trail, will you forgive me if I fail when I'm lost and derailed? If I cry when I'm blue, if I cry alone when I am with you, will you forgive me if I do? If I cry when I'm blue? Through wind and through rain, through trouble and pain, if ever.